Witajcie ponownie. Jesteśmy w drugiej części dotyczącej mojego ojca. No i tutaj mamy do czynienia z postawą w toku ewolucji, w toku socjalizacji u małego chłopaka. Ta postawa, ona się kształtuje przede wszystkim w pierwszym rzucie. Wow, ojciec, tata, obrońca, osoba, która powinna zasługiwać na szacunek, przywódca stada, ktoś, kto się zajmuje, opiekuje. Pójdziemy sobie wreszcie do tamtego bajora, gdzie dzikie świnie się kąpią. No i właśnie te wszystkie archetypy męskości, które mają pokazywać małemu chłopcu, że bycie mężczyzną to są też obowiązki, to są prawa, to jest odpowiedzialność. Skutkuje tym, że bezrefleksyjnie takie małe bobo patrzy na tego ojca, który jest gigantycznie silny, sięga do chmur. Jak idzie, to ziemia drży. Ludzie się mu kłaniają, jest społecznie uznany, jest osobą, jest postawą, jest, on stanowi. Wokół niego ludzie się gromadzą. Który ma władzę, który ma posłuch, który jest przede wszystkim mądry. No to taki ojciec jest wzorem. I jeśli my mamy takiego ojca, i który nas y, wspiera, chroni, pokazuje, on jest dla nas opoką, to wtedy możemy w pewien sposób zostać w większej relacji z tym ojcem i uznać to jako małe dziecko, że ja teraz zwolniłem, bo tam wiewiórka biega. O właśnie, tam może sobie podejdziemy. Znaleźliśmy wiewióra. No i ten ojciec, to on będzie dla nas wzorem. I wtedy takie małe dziecko stwierdza, że będę taki jak mój tata. To jest fenomenalne. Będę wyznawał te same wartości, będę robił tak samo, uczył się przez, przez naśladownictwo. Jak tata trzyma młotek w taki sposób, ja też będę trzymał młotek w taki sposób. Będę używał tego słownictwa. Będę chodził jak tata, ubierał się jak tata, będę jeździł jak tata, będę postępował jak tata. To jest mój ojciec, jestem z niego dumny. Wiewiór siedzi. On <laughs> mnie będzie wybijał z, z rytmu, dlatego że jestem wrażliwy na zwierzaki i dzieci. <laughs> Podejdziemy tam, więc rozwiążemy to nabrzmiałą kwestię rudości. Nie wiem, czy ja tutaj jestem. Nie wiem, czy widzicie tego wiewiórka. Tam sobie siedzi. No i potem w toku socjalizacji my idziemy dalej przez życie i dostrzegamy w pewnym momencie, że nasz ojciec jest, teraz ją dobrze widać, ta kita zwisająca w środku ekranu to jest wiewiór. Ona sobie też posłucha. Jestem ciekaw, jaki był jej ojciec i czy ona go zna. Ech, w toku socjalizacji dzieciak, młody mężczyzna, on sobie wybiera pewną drogę, ścieżkę życiową. I w tej ścieżce życiowej on sobie stwierdza, że będę taki, taki i owaki, i on patrzy, czy to jest dobre. Przede wszystkim negocjuje to. On sobie to obserwuje. I z biegiem czasu dochodzi do wniosku, że jednak ten tata, na bazie własnych oczekiwań, ten tata jednak popełnia trochę błędów. On nie jest jednak postacią krystaliczną. Owszem, on nadal chodzi jak góra, ale on już jest starszy. On już nie jest taki szybki, jest mądry, tak. Ale w tej sytuacji ja się zastanawiam, ja podważam. Ja znajduję autonomię. Ja podważam dziedzictwo moich rodziców. Ja sam stwierdzam, że ja bym zrobił lepiej. Tylko to jest zazwyczaj w ten sposób, że ja bym to zrobił lepiej, będąc wyposażony w to, w tą wiedzę, którą wiem, jak zrobili rodzice. I w tym momencie dochodzi gdzieś tam spod spodu, spod skóry informacja. Nie zgadzam się z tym, co robi mój tata w tym, w tym, w tym. Czasami to znajduje już, e, znajduje odzwierciedlenie w takiej postawie, w której my negujemy postać ojca. My od niego się odłączamy. My z nim nie chcemy mieć nic wspólnego. Rezygnujemy z aktywności na przykład. Nie podoba mi się, krytykujemy go. E, jest to szczególnie proste i szczególnie w sumie dojmujące, jeśli ten ojciec wiewiór poszedł. Ten, e, jeśli ten ojciec, on sobie mm, zaskarbił naszą uwagę w sposób negatywny. To znaczy, jest alkoholikiem, jest przemocowcem, jest osobą niestabilną emocjonalnie. On nie spełnia naszych wymagań. On jest osobą, która jest pozbawiona czci, jest niehonorowy, jest na przykład złodziejem, robi rzeczy, których nie akceptujemy. My na przykład jesteśmy wierzący, nasz ojciec w ogóle. I tutaj mamy konflikt, bo on nas w tym momencie deprecjonuje jako, jako człowieka ze względu na chociażby wiarę, na wyznawane wartości. Także tak to, tak to wygląda. No i my cały czas negocjujemy. Życie to nieustanna negacja. Nie tyle negacja, co negocjacja. Negacja też tutaj istnieje. I na końcu wiemy, że nasi rodzice, nasz ojciec, to nie jest postać złożona ani ze złota, ani z gówna. Jest po prostu człowiekiem. I bycie człowiekiem ma swoje blaski i swoje cienie. Dlatego powinniśmy w ostateczności, nie powiem wam kiedy, dzieciaki, w ostateczności powinniśmy dojść do tego, że my akceptujemy członków naszej rodziny, rodziny pochodzenia, jako, jako ludzi. I tutaj też dochodzimy do filozofii wdzięczności, że jesteśmy wdzięczni za to, co mamy, i jednocześnie dochodzimy do też tej filozofii, czy tych aktów wybaczania, że na tym głębokim poziomie my wybaczamy własnemu ojcu. To jest tożsame z matką, tylko w innym, w innym po prostu ujęciu. Że my wiemy, że oni na przykład nie mogli robić inaczej. My nie wiemy, jakie oni mieli dane. My nie wiemy, jak wychowywali, możemy się domyślać, dlaczego oni tak postąpili. To jest chodzenie w czyichś butach. My nie możemy wejść w ich buty. My widzimy tylko, my widzimy tylko efekty. Wiewiórki się tłuką. Do wiewiórek wrócimy za chwilę.